Przełącz się na Selontra, technologię szybkiego zwalczania gryzoni. Selontra to przełom w zwalczaniu gryzoni. Ten innowacyjny produkt łączy znakomite walory smakowe i skuteczność receptury miękkiej formulacji, dając wyjątkowe korzyści w zastosowaniach w mieście i na wsi. Dlaczego właśnie Selontra? Są co najmniej cztery ważne powody, żeby przełączyć się na Selontra. Selontra działa trzy razy szybciej niż rodentycydy antykoagulacyjne. Zwalczanie gryzoni jest możliwe w zaledwie siedem dni. Selontra oszczędza Twój czas i pieniądze. Cały proces jest mniej kosztowny. Selontra zwalcza wszystkie gryzonie, nawet te odporne na inne środki gryzoniobójcze. Wykształcenie w przyszłości odporności na Selontra jest bardzo mało prawdopodobne. Selontra zapewnia pełną skuteczność przy jednoczesnym zrównoważonym wpływie na środowisko naturalne. Substancja aktywna, cholekalcyferol, nie utrzymuje się trwale w środowisku ani nie podlega bioakumulacji, a gryzonie szybko ją metabolizują. Selontra – innowacyjne rozwiązanie, na które czekaliśmy.